Cześć i czołem! Witajcie na perełkach. Tak jak mówiłem, teraz będzie więcej odcinków perełkowych. Znaczy no, zobaczymy w sumie jak to wyjdzie, bo różnie to w życiu bywa. Dzisiaj sobie tak postanowiłem, że w sumie miałem robić wzmacniacz, ale tam nie mam jednego kabla, więc będę musiał załatwić sobie kabel i pewnie w następnych perełkach zobaczymy się z tym Philipsem. Ale to jeszcze wiecie, wiecie jak jest. Także dzisiaj Bosch P C L jeden, ten laser krzyżowy. Zamaniłem baterię. Eee, czy działa, czy nie działa? No, kurde, nie wiem. <laughs> Nie wiem, nie wygląda, żeby to było rozkręcane. Wiadomo, tu ubrudzone, że hej. Jakimś chyba tynkiem? Ciężko powiedzieć. No i co? Zakładamy, e, włączamy. No i wszystko w temacie. No, jak nie będzie działać, no to wiadomo. Znaczy, summa summarum i tak trzeba go wyczyścić, bo zobaczcie sobie, jest tak ubrudzony, że ten przełącznik chodzi dość ciężko, a on tu powinien mieć chyba ileś funkcji. O, pójrzę to. No nie wiem, dobra. Wkładamy i patrzymy. Mogłem nawet kamerę nie wyłączać. Bateryjki włączone, więc co, chwila strachu. Wow! Co to kurde, jakieś poziomowanie? Czekajcie, wezmę trochę tej czeczeni, żeby było widać trochę lepiej. Niewiarygodne. No to jestem w grubym, grubym szoku. Czekajcie, drugie to by było... Zgadzałoby się. Zgadzałoby się. I wszystkie są. A czym się różni? Aha, dobra. Że teraz to chyba możemy przekrzywiać. Tak, a na jedynce... A, że na jedynce jak ruszymy, to on poza skalę to zacznie pikać. Ale dobra, jak to sprawdzić? Jak to sprawdzić? Myśl, myśl, myśl. Hmm, hmm, hmm. Jak to sprawdzić? Jak to sprawdzić? Coś tutaj by było, myślicie, że byłoby tu coś poziomego? Wątpię. Więc poszukajmy może poziomicy. Gdzie to będzie poziomica? Jakaś łata, cokolwiek, kurde.
Hmm, no tyle noga. No nie ma nic ciekawego. Co by się można złapać? Hmm. Kurde, kawałek poziomicy. No nigdzie nie widzę tutaj, żeby gdzieś wisiało. Tu też nie ma, tu też nie ma, tu też nie ma. Hmm. Ale jajo. Dobra, idę coś... No właśnie co? Idę coś załatwić i zaraz się widzimy. Dobra. Czekajcie, wrzucę was tutaj. O, muszę ten sznureczek gdzieś zaplątać. Mam poziomicę. No i bałagan, wiadomo, musi być. Kiedy zrobisz McAllistera? Zrobię, zrobię, tylko miałem więcej innych rzeczy, ale już wiem, co jest nie tak. Zresztą rozmawiałem <laughs> z poprzednim właścicielem, jak się okazało. Pozdrawiam serdecznie. A, dobra, dobra. Kiedy indziej, kiedy indziej. Ale śmieszna sprawa z tym była, kiedy indziej. Mamy łatę. Nie wiem, czy widzicie. Jest prawie, prawie idealnie. Naprawdę symbolicznie. Do lasera doczepiłem ten stojaczek malutki. Nie wiem w ogóle, czy to się utrzyma. O, utrzyma się. Nie jest źle. Teraz jaki jest pomysł? Podniesiemy troszkę McAllistera. Nawet na tych gąbkach, to nieważne. Czyli pyk. Wiem, wiem. Prawie jak pomiar laser. O, tutaj jest troszkę mało. Musimy dołożyć z tej strony. Czemu dałem cynę? O, to nie z tej strony? Tak, nie z tej strony. Czemu używam cyny? Bo jest miękka i łatwo do... łatwo ją kształtować. Dzięki temu przy takim delikatnym tym łatwo ją troszkę podnieść. Taki trik, jak drut miedziany na przykład. O, drut miedziany też jest świetny. Też się go fajnie używa w takich różnych wynalazkach. O, dobra. Nie wiem, czy to będzie widoczne, czy niewidoczne. O, może nie być widoczne. Teraz tak, włączymy sobie nasze cudo. A, i trochę przeczyściłem to, więc, więc może nie będzie tak bardzo tragicznie. Tak jest wyłączone. Aha, dobra. Tak, pika, bo jesteśmy poza skalą. Teraz jak to zrobić? No już. Bez nerwów. Możemy dać tylko drugie.
Fajne jest to samo poziomowanie, tylko wiecie co? Trzeba tu dać coś twardego. Ja nawet widzicie, nie muszę was ruszać. Dobra, wyłączymy, odkręcimy jednak ten pomysł był dobry, ale wykonanie średnie. Damy na tym. Łączymy. O, za wysoko. Za wysoko jakieś dwa centymetry. Kurde, ale pomysły i patenty, nie? Że hej, też, też tak, też, dobra już. Kurde. Też tak sądzę. O! Teraz będzie fajnie widać. Czekajcie, może coś pogasimy. Zmienimy sobie tylko na to. Dobra. I nawet może wezmę was do rączki i nawet może zgasimy to. O! Teraz jest fajnie. I patrzcie, kurczę, no można powiedzieć, że... Że to by było to. Że to by było... Czekajcie, bo się odbijacie tam od tamtego. A, przez ten... Szmata potrzebna. Wiem, wiem. Kurde, patenty jak u majstra Whatsappa i u Jarka Ogarka. No tak, patenty, jakie patenty są. No ale przecież, kurczę, najważniejsze jest skuteczność. Zresztą i tak jestem w szoku, że to generalnie działa. Zobaczcie sobie, tu by było tak. Tu jest laser i tu by było tak. Wygląda, żeby to naprawdę było... Żeby to naprawdę było dobrze. No, ale by były jaja. Jeszcze zastanawiam się, jak to można sprawdzić bardziej. O, mogę was puścić, mogę puścić laser na ścianę i zobaczyć, jak jest na ścianie. O. O, czyli czekajcie, odwrócimy sobie to. Wiem, wiem, wiem. O, na drzwiach jak się uda. Weźmiemy sobie poziomicę. Z-, jak zgasimy światełko, to... O, super. To ten laser myślałem, że będzie taki ładniejszy, to jest taki grubszy trochę. Nie wiem, czemu to tak jest. Ciężko to ustawić. Wezmę, że tak. O, teraz by było dobrze, jak wy to widzicie. A wy nawet względnie widzicie. No teraz by było dobrze chyba, co? I patrzcie. Jest idealnie oczko.
Dobra, to chodźmy do tego naszego laserka, tylko włączmy sobie światło, bo o, tutaj na przykład lepiej widać z tej strony. A mam wrażenie, że tam przy końcu to już było takie troszkę zamazane, tylko że to może być też dlatego, że... Dobra, chodźmy tutaj, włączmy jakieś światła. Nie było tak ciemno. Muszę kupić, kurde, w końcu ten. No, te żarniki te mocniejsze, no ale dobra, mniejsza o to. Może dlatego to takie było przy końcu, bo tutaj jest troszkę ubłocone. Ubłocone, chciałem użyć innego słowa, dlatego powiedziałem ubłocone. Wyczyścić to ładnie szczoteczką, żeby nie było, no wiadomo, że to pewno ten tynk, czy co to jest, też pewnie rozbija trochę tą wiązkę lasera. No na pewno rozbija. No ale kurde, no mówcie co chcecie, ja pierdzielę. Waży to nic, no to kupione za nic. No nie wiem, powiedzmy, że złotówkę za to zapłaciłem, bo więcej raczej nie. Mm. Super, no nie spodziewałem się, ja się bardziej spodziewałem, że będzie upieprzony ten jakiś moduł, czy tam po prostu złamany ten laser, czy co to tam dokładnie stabilizuje, poziomuje, jakieś czujniki, czy nie czujniki, czy po prostu, wiecie, dynda na sznureczku, jak wahadło, też tak może być. Eee, no jestem w szoku, naprawdę jestem w szoku, jestem zdziwiony. Od razu się zacząłem zastanawiać, czemu to ktoś wywalił, nie wiem. Może przez pomyłkę? Może nie przez pomyłkę? No, no przecież kurczę, no sami widzicie, że nic, nic tutaj wielkiego nie dolega. Nie ma, nie wiem, jakichś uszczerbków. No tutaj coś było ewidentnie klejone, ale no... Albo i nie było klejone. Nie, było klejone, było, było klejone. No to też było klejone, ale widzieliście, że nawet taki badziewny... Hmm, no może badziewny, no może taki, wiecie, lichy, o, lepsze słowo. Lichy, lichy stojaczek to e, trzyma. Także no cóż, no to wyczyszczę to sobie, już nie będę czyścił z wami, bo to przecież nudny proces. Eee, no jestem strasznie zadowolony, no taka poziomica, no, laser krzyżowy Boscha, no kurde, przy budowie domu, garażu czy wszystkiego innego, no przecież się sprzyda, a koszt zakupu, no złotówka, no co to jest? Co to jest? Także no cóż, cieszę się cholernie. Eee, myślałem, że to będzie długi odcinek, że będziemy to rozbierać, kombinować, patrzeć. Okazał się dużo łatwiejszy odcinek, no ja jestem strasznie zadowolony. Trzeba sobie życzyć tylko takie odcinki.
Chociaż no wiecie, jak jest, różnie bywa. Następnym razem postaramy się zrobić e, ten wzmacniacz Philipsa, ten stary. No i będziemy jechać z tymi perełkami po kolei. Ten McAllister, nie McAllister, tam jeszcze mam dwie, jestem, no właściwie mam trzy rzeczy odnawiam na bieżąco, także może też wam pokażę jakiś tam film z odnawiania, znaczy jakąś tam krótką wstawkę z odnawiania. No i zobaczymy, co to będzie. Także już naprawdę nie nudzę dzisiaj. Fajnie, że się udało to zrobić. Cieszę się bardzo. Eee, nie spodziewałem się, że naprawdę się nie spodziewałem, że, nie będzie, że będzie to takie szybkie, bo widzieliście, że jeszcze baterie miałem zapakowane. Zresztą nie moje, muszę oddać. Eee, no, nie nudzę. Pozdrawiam. <laughs> Trzymajcie się, cześć.